No i witam was serdecznie, zobaczcie. Dojechaliśmy na Podlasie. Patrzcie, jakie ciężaróweczki tu są. Piękne wyposażenie widzę w ciężarówce tutaj jest. O, żeby kierowca się nie nudził. <laughs>
To jest specjalnie postawione, patrzcie, to, to jest dociężenie.
Tak?
No.
To jest żyroskop.
Nie, to jest, to jest dociężenie.
Żyro, żyroskop to jest. Co, odpalasz? Przepalać będziesz furę? O, zobaczcie, tutaj komputerek się podłącza, żeby wgrać nową mapę, że stówę jechał. To ty mówisz, że macie stówę?
Nie, już za późno, już, ma, już jest mapa wgrana.
A w tym sreberku co to jest owinięte?
Gdzie?
<laughs>
Gdzie tu widzisz jakiś sreberkę?
Magnes?
Gdzie? <laughs>
<laughs> No i elegancko. Samochody jeżdżą.
Znaczy...
Piękna Skania. Nowy nabytek. A tutaj kto kosił tylko <laughs> drogę?
<laughs> Ja wczoraj kosiarkę testowałem. <laughs> Czy dobrze nareperowałem? <laughs> Tak się przeszło.
Kurwa, mówię.
Podlaskie koszenie świeckie.
Jak na Wembley, kurwa, jak na boisku koszą trawę. W jedną i w drugą stronę, pamiętaj. No elegancka.
Dobra. Jedziemy, my troszeczkę pozwiedzać.
I co?
Jeszcze do zobaczenia na pewno. Bo jak dobrze się uda, to jutro posiejemy z Adrianem komuś, na pewno jakiemuś klientowi kukurydzę. No, pojedziemy do wuja.
Jutro jedziemy na usługę, Joker będzie siał kukurydzę.
No, to ktoś...
Bo u siebie nie miałem, to będę siał u nich.
Ktoś będzie zdziwiony jutro. <laughs>
<laughs> Dobra, widzimy się później. Tutaj Łukasz mi pokazuje Wysokie Mazowieckie. Ja nie wiedziałem, że tu tyle firm jest. Zobaczcie, Euromilk. Mieliśmy stąd rozrzutnik. Pozdrawiamy, Euromilk. Kurde, elegancko.
O, i tu jest obok.
Piękne rozrzutniki niebieskie. A tutaj kolejna firma, Michał. Zbiorniki zbożowe robią. A skupu zboża będą robić chyba, zobacz, całą tą przystosowują, nie?
Fajnie to w sumie wygląda, nie?
No.
A tak, tak nawet na to uwagi nie, zwra- nie zwracałem.
Linię.
Tak szczerze.
osiem i pół tysiąca mieszkańców tutaj jest, Wysokie Mazowieckie.
A dealerów jest w mieście?
A w dealer, dealerów to jest u nas w okolicy pięćdziesiąt kilometrów trzeba jeździć, szukać, nie?
No tutaj jest...
Case, kurde, tutaj jest znowu jakiś ten wioski.
Patrz. Patrz, ile jest dealerów. Frike, yy, Contractus, jest Edmasz, jest Danex, Poł Augustów. W Wysokim Mazowieckim, tak na szybko licząc, jak dobrze pamiętam, jest pięciu dealerów w samym Wysokim Mazowieckim. I zaraz piętnaście kilometrów odjeżdżamy sobie.
Ty u nas sławnie jest dwanaście tysięcy mieszkańców, a jest, nie, zaczekaj, nie ma żadnego dealera.
Mhm. <laughs>
<laughs> Dlaczego u was tyle policji?
Ale zale, zależy jakiego dealera.
No nie wiem. A się ludzie śmieją, nie, niektórzy tak jak ci z Pomorza się śmieją, że na Podlasiu to nic nie ma, nie?
No.
Ja tu świata dopiero zobaczyłem.
A mówiłem, żeś papier wodę zabrał ze sobą, bo my nie mamy nawet wody, trzeba ze studni jeździć i po, pobierać wodę. Tego takiego takie są.
Już zwiedzaliśmy Mlekowite, ale to jest ogromny zakład, to jest w trzech punktach, nie? Rozbudowany. Majóweczka. Panie i panowie.
O w mordę! Ty! Może masz rację, <laughs> przesadziłem z proporcją, daj dolej.
<laughs> Luk proporcja.
O!
Piękne ognisko. Na Podlasiu nawet takie rzeczy są, widzicie?
Nawet kurwa kibelek mamy.
Ale powietrzne służby przywieźliśmy.
Kibelek jest! Kibelek, o, proszę bardzo.
Jakby JockerFarm zaginął, to znaczy, że Podlasianie go zabili.
No, i na tym ognisku piekli. Kibelek, ale bez drzwi, widzicie? Drzwi nie ma. Wywaliło.
Łukasz tak srał, że wywaliło drzwi.
Bo, bąka puścił.
Nie, no w życiu, co ty? Za kogo ty mnie masz? Kurwa, porządny człowiek. To wspaniale.
Jedynka, dwójka, dwie.
Brygada Rogala jedzie na pole.
Na zasiewy kukur kukurydzy.
A czemu Brygada Rogala?
Nie wiem dlaczego.
A gdzie ty kurwa gdzie?
Brygada Rogala, bo cały dzień się
<laughs> To jest fajne cienistwo.
Elegancki. Fynt.
Fynd Mario. <laughs>
Zaraz, zaraz po tym, zaraz po John Deere.
I tu jest Vario dwa.
A to jest Mario.
Wariot tu jest.
Tu Vario stało, ale zabrane.
No.
Yy.
<laughs> Witamy, tutaj jesteśmy ekipą.
Elegancko panowie, Malinka. Idziemy się popatrzeć, jak się dzieje.
Podoba mi się na tym Podlasiu, swojsko tak. No, będziemy siać dzisiaj John Deere'em.
sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery.
sześćdziesiąt osiem trzydzieści, a to jest premiumka.
Tak.
Premium.
No i to też jak u ciebie.
No, to ten sam.
No, nie, to do twojego przywieźliśmy do siebie.
Może to jest mój. <laughs> Zadzwonię do Marka, czy na podwórku stoi.
<laughs> To zabrał. Ty kurwa John Deere znikł.
Fotowoltaikę też kład, kładą u was?
Tak, na
Już dawno.
Ojej.
Podlasiu też jest fotowoltaika. Woda jest, prąd jest, papier toaletowy są, jest, ryby też są.
Ryby są. Alkohol jest, dziewczyny są.
Dziewczyny są?
Słabo.
To czemu, jak mówisz, że dziewczyny są, to czemu nie masz dziewczyny?
Mam.
<laughs> Chyba Lenię Rączkowską.
Renatę.
<laughs>
A ty, a jak używasz...
Z domu wali koń.
Z domu wali koń.
O kurde. Z domu. Renata z domu wali konie. O kurde.
O Boże.
Jak w Ząbrowie znajoma miała nazwisko Kapusta, wyszła za Bigosa.
Zabij go.
Ale to fakt autentyczny.
No i jak oni cię rozpoznają, to masz lipę teraz. <laughs> Będziesz sławny.
Dobra, wysiadam.
Wujek nas przejedzie.
O Jezus!
Tłumik sobie.
Zaraz ci obelpi się.
Peugeot to lubi.
Nie lubi tego. Co taki niski samochód? Muszę chyba powietrze dopompować.
John Deere sześćdziesiąt osiem trzydzieści. Taki sam jak u mnie, premiumka. O kurde, tu masz wyjście na małe. Jeszcze. Jedziemy. Teraz siać usługowo.
Oporowo całodobowo.
No, wujek zasiał u siebie, puścił tutaj tego delikwenta, mówi, niech się uczy na usługach.
Tak, tak właśnie było.
<laughs> No, monosem jest wyczyszczony, ziarenek nie ma, kukurydzy, zostało, został nawóz.
Ale stał nawóz i ma zostać. Wujek powiedział, że nawóz te, w takim stanie co jest.
Nie.
Oni między kolegami sobie, bo to wszystko koledzy, oni sobie zostawiają, bo to nie ma sensu sypywać. Ile czasu stracisz na sypywanie tych nawozów? Trzeba było rurki pościągać. A i tam.
A taki sam nawóz ma sąsiad?
Tak jest.
Po tej samej cenie kupiony, wujek mówi.
Nie, tamten taniej podobno, bo tamten można więcej zostawić.
Tak?
Nie, no nie, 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 nie więcej. Jeszcze potem
Jedziemy. Ile kilometrów?
stąd z cztery.
Aha. sześćdziesiąt osiem trzydzieści, premiumka, z którego roku ciekawe?
dwa tysiące dziewięć?
dwa tysiące dziewiąty.
I twój ile ma teraz podgodzin?
Mhm. Mój ma sześć siedemset chyba? Coś takiego.
Ten ma chyba ponad dyszkę. Ale wyjedziemy na lewo.
No, co tu mogę powiedzieć? Bogatsza wersja? No, jest bogatsza, bo ma tak, tura ma i jeszcze wałek W O M, ale nie ma elektrozaworów.
No nie ma, tak, tu się między tobą.
Tu jest kurde, jakbyś na elektrozaworach popracował, to zobaczyłbyś, jak to jest super, nie?
Mm. Pracowałem sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści premium na elektrozaworach. Wiem, jak to jest dużo lepiej, no pewnie, niż dźwigniami, ale tyle co się robi, to się nie przeszkadza.
Mhm. Patrz, jak poszedł. Podziękował.
<laughs> Kultura na, wiesz, kultura na Podlasiu?
No.
Swojej ekipy jeden drugiemu dziękuję, że przepuścił. <laughs>
<laughs> Kukurydze tutaj w ogóle nie grodzą. Łukasz mi mówił. I te dziki się rozbijają po prostu. U nas to trzeba grodzić. Nie wiem, gdzie jest tutaj rządek, bo... Czy tu? Czy tu? O Jezu, ale to głęboko. Tutaj. Te cztery centymetry, może pięć. Z pięć centymetrów jest. Czekamy, zaraz przyjedzie ładowarka, napełni nawóz do zbiorników, bo brakuje już. Ostatni przejazd chyba. Ziemia bardzo fajna na tym Podlasiu jest, taka fajna tutaj glinka. Widzicie? Sucho jest u nich. Mówią, że mało popadało. Dobra, ładowarka jedzie, widzę. Za niedługo przyjedzie i będziemy działać. Napełniać.
Jak ci się sieje?
No ten znacznik muszę patrzeć, dziwnie jak naokoło, wiesz?
No ale no...
Pierwszy raz się je na koło.
Znów jakaś nowa lekcja.
No. Dobra, tutaj jest pioch, a tam sama glina, nie? Jak to się stało?
No jakby to, to chyba do tej gliny to, to yy, gospodarz wysypał troszeczkę sobie, no.
Nie?
No też dziwne.
Może i tak.
Tak, no albo ktoś to przywiózł jakieś gliny, no albo zobacz.
<laughs> Uuu, jak to działa. Dawaj, bo lejesz jak z siurka.
Nie chcę więcej sypać, rozumiesz?
Daj trochę więcej. Dla mojej odpowiedzialności. Widzisz, jak ja ogłuszony zostałem?
Dobra!
Powiedziałem, że jestem chłopak z zachodniopomorskiego. Co tam? Siema. Do tyłu, do tyłu. O. Co to będzie montował ten film, to ja nie wiem.
Ja ci współczuję montaż. No kurwa we butach, a...
No, jakaś gruda. O, folię. No i co, zasypujemy nawóz. <laughs> Ej. Z czego się śmiejesz?
Daj jeszcze nawozu. Starczy?
Starczy na razie.
Coś tam ustawia, nie wiadomo co. Co tam? Słychać?
Chyba, że porobiłam, to przyjechałam.
Zrobiliście już oprzątki?
No a mama jeszcze kończy doić.